Amatorzy czekają na przypływ weny. Zawodowcy po prostu biorą się do pracy. Usłyszałem ten cytat wieki temu i dobrze go zapamiętałem. Bardzo motywujące słowa i chyba jedna z najbardziej motywujących maksym wszechczasów. Pozwólcie, że rozwinę. Wiele karier wygląda jak mecz piłki nożnej. Kopiesz piłkę, zdobywasz gole, zespół wygrywa, dostajesz punkty. Podnosisz statystykę, sprzedajesz koszulki dla klubu, wypłata co tydzień lub raz w miesiącu zależnie od ligi. Bycie fotografem jest bardziej jak pływanie statkiem na morzu. Perspektywa przed nami i sama podróż jest piękna, ale jest też dużo niepewności. W niektóre dni jest przepiękna pogoda, innym razem bardzo średnio, a czasami zmagasz się z huraganem. To jednak co poświęcasz i tracisz w czasie huraganu, dostajesz z nawiązką w piękny dzień w czasie sesji, kiedy klienci są mega zadowoleni. Na samym początku kariery fotografa bardzo dużo inwestujesz. Starasz się podczas tych dni, kiedy jesteś na przykład przeziębiony, żeby zrobić jak najlepsze zdjęcia. Wstajesz wcześnie rano, kiedy tak ci się nie chce, po to, żeby zbudować mocne portfolio, które zaprocentuje w przyszłości. Sukces w fotografii to nie zbudowanie firmy zarabiającej miliard dolarów, ale po prostu praca mająca sens i znaczenie. To ludzie, których poznamy po drodze, potencjalni przyjaciele i znajomi nie wiedzący jeszcze o tym, że w ich życiu pojawi się taki ktoś jak my. Sukces to zdjęcia, które zostaną z nimi na zawsze i będą pamiątką dla ich dzieci i wnuków. A jakie korzyści, zapytacie, są dla nas? Interesujące życie pozwalające na elastyczność i możliwość podróżowania. Inspiracja często przychodzi do nas przez ciężką pracę. Nie bądź biernym widzem, twórz własny show i sesje, na jakich ci zależy. Pokazuj na swojej stronie, jakiego klienta chcesz mieć i gdzie chcesz wyjeżdżać na śluby i sesje. Zbuduj własne grono znajomych dążących do tego samego celu i unikaj biernych, non-stop plotkujących ludzi. Jeśli nie czujesz inspiracji, to po prostu weź się do pracy. Zrób codziennie jedną rzecz przybliżającą cię do celu. Przejmij kontrolę, bo kiedy dryfujesz, to możesz się znaleźć w miejscu, w którym nie chcesz być. Zamiast czekać na telefon, to zacznij budować portfolio swoich marzeń. Ścieżek w życiu jest mnóstwo, ale zdecyduj, na konkretnie której z nich chcesz być. W życiu nie kieruj się pieniędzmi. Czas to pieniądz? Nie. Czas to miłość.